Cześć, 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 Paweł Skorb, Sportowe LoveLove. No cóż, taki widok teraz mamy przy stadionach piłkarskich. Wiadomo, ligi piłkarskie są odwołane. Ligi piłkarskie nie grają nie tylko w Polsce, ale także w innych krajach. Wszystko za sprawą oczywiście koronawirusa. Tutaj nie będę się rozwodził na temat tego właśnie koronawirusa, chociaż wszyscy wiemy, jak bardzo jest on szkodliwy, nie tylko dla społeczeństwa, ale właśnie dla tej sfery sportu. Do tej pory przecież no, nie było dnia, żebyśmy nie słyszeli niczego związanego ze sportem, informacji sportowych, a teraz no niestety większość rozgrywek pozawieszanych. Tak samo jest w Polsce z polskimi ligami piłkarskimi. Wiadomo, PKO BP Ekstraklasa, liga najwyższa, najwyższy szczebel rozgrywkowy w Polsce i tutaj także kluby nie grają. Nie dość, że kluby nie grają, to także poszczególne zespoły odwołały nawet swoje zajęcia treningowe. Wszystko po to, żeby nie narażać zawodników niepotrzebnie. No cóż, tak naprawdę nie wiadomo, ile potrwa ta sytuacja, natomiast no proszę spojrzeć, mamy weekend, piękna, słoneczna pogoda, a no niestety właśnie z powodu koronawirusa nie możemy rozgrywać meczów. Jak najbardziej decyzja związana ze zdrowiem słuszna, ale proszę jeszcze spojrzeć napisy przy stadionie. Decyzja premiera w związku z koronawirusem. Decyzją premiera w związku z koronawirusem imprezy masowe w Polsce odbywają się bez udziału publiczności. Tak, dokładnie, bez udziału publiczności. Taki był pierwszy zamysł, mecze PKO BP Ekstraklasy bez widzów. Natomiast gdzieś po apelach też zawodników, piłkarzy stwierdzono, że no tak naprawdę to jest sport jest dla kibiców. Kibice są nieodłączną częścią sportu i powinni oni mieć jednak dostęp w momencie, kiedy nie odbywają się mecze. No to znaczy nie, w momencie, kiedy nie możemy wpuścić kibiców, zawodnicy stwierdzili, że gra nie ma sensu, a dodatkowy aspekt właśnie zdrowie zawodników, sztabów szkoleniowych. Przecież wiemy doskonale, Bartosz Bereszyński grający we Włoszech, tam jest ta eskalacja koronawirusa. No niestety zarażony właśnie tym koronawirusem. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, ponieważ terminarz piłkarski jest niezwykle, niezwykle napięty. Przecież niebawem Mistrzostwa Europy, poza tym Liga Mistrzów, która wkracza w decydującą fazę, Liga Europejska, no a także oczywiście wyłonienie Mistrza Polski. Zobaczymy, jakie będą pomysły na to wszystko, jak zarówno światowa, jak i Europejska Centrala Piłkarska, a także Polski Związek Piłki Nożnej to wszystko zorganizują. Wiadomo, na nowo trzeba będzie praktycznie wszystko organizować, aby to miało ręce i nogi. Miejmy nadzieję, że wszyscy sobie z tym idealnie poradzą, że no, będziemy mogli się emocjonować wydarzeniami piłkarskimi już niebawem, bo tak jak mówię, w momencie, kiedy ktoś jest związany ze sportem, ściśle związany ze sportem, no to przykro czasami właśnie oglądać takie obrazki miejsc iście sportowych, które no tak naprawdę nie tętnią życiem. Wiadomo, dlaczego nie tętnią, wiadomo o akcji Zostań w domu, wiadomo o tym, że tak jak wspominałem, zawodnicy no nie tyle przerwali treningi, co oczywiście kluby postanowiły nie narażać swoich zawodników. Co ciekawe, niektórzy zagraniczni zawodnicy nawet wrócili do swoich krajów, aby móc z rodziną przeżywać te wszystkie wydarzenia. No cóż, tak jak mówię, miejmy nadzieję, że ta sytuacja szybko zostanie opanowana, szybko tak jakby ktoś wynajdzie środek, którym będzie można leczyć, zapobiegać i wyeliminować całkowicie tego koronawirusa. Cóż, słuchajcie, na dole macie łapkę w górę, w dół. Jeżeli się podobało, kliknijcie łapkę w górę. Jeżeli się nie podobało, to kliknijcie łapkę w dół. Liczę na to, że jednak się podobało. I subskrybujcie kanał, aby mieć powiadomienia o nowych filmikach. Musicie też oczywiście kliknąć dzwoneczek, żeby te nowe filmiki widzieć. Tyle ode mnie na teraz ze stadionu Wrocław. Tak jak widzicie, stadion Wrocław pusto. Pusto, pusto przy stadionie Wrocław. Wiadomo, z czym to jest natomiast związane. Słuchajcie, trzymajcie się ciepło, bądźcie ze sobą w te no, niesprzyjające troszkę dni. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, na razie.